Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witamy, dzień doberek na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Zapraszamy, zapraszamy, wracam sobie właśnie z pracy i dzisiaj wyszedłem wcześnie, jak to w poniedziałek o trzeciej, przed trzecią, druga cztery, druga pięćdziesiąt, druga pięćdziesiąt i teraz sobie jadę do domu, juhu! Myślę, że będę na około czwartą, czwartą piętnaście. No więc dzisiaj, e, dzisiaj odcinek samochodowy z samochodu znowu, więc musicie się przygotować, usiąść wygodnie na kolejną opowieść. E, tytuł zagadkowy. Czasem daję takie zagadkowe tytuły, żeby was, e, żeby was zaskoczyć, żeby was wziąć z zaskoczenia, moi drodzy widzowie. E, kilka lat temu, no jeszcze zanim YangYang się urodził dawno, myślę, że koło około dwa tysiące szesnastego, jakoś tak, rozmawiałem z jednym z profesorów z jednego z uniwersytetów z Ligi Bluszczowej w Stanach, Yale University. I z tego, co mnie pamięć nie myli, um, z Wydziału Filozofii. Więc dzisiaj będzie filozoficznie, zagadkowo-filozoficznie, więc rozmawiałem kiedyś z tym profesorem, no i tam prowadziliśmy dyskusję um, odnośnie życia i śmierci. Generalnie bardzo e, poważne tematy. E, no rozmawiamy, rozmawiamy i kiedyś tam e, właśnie doszło do tego, że w podsumowaniu tam naszej rozmowy, w konkluzjach e, doszło do tego, że e, dzieci, które się rodzą i kiedy nowe życie powstaje, to w każdym miesiącu jest inna osoba. W każdym, w każdym miesiącu rodzi się zupełnie inny inny człowiek niż w poprzednim miesiącu i w następnym miesiącu. Więc w danym miesiącu jest, e, jest możliwość, żeby urodziła się tylko dana i określona osoba. Więc na przykład jeśli staracie się o dzieci, jeśli w jednym miesiącu wam się nie uda, w jednym miesiącu wam się nie uda mieć dziecka, to w następnym miesiącu, jeśli wam się uda mieć dziecko i będziecie mieli dziecko, to będzie to kompletnie inna osoba niż w poprzednim miesiącu. Głównie z tego, że komórka jajowa w każdym miesiącu jest inna. Więc do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że ta rozmowa, tak jak mówię, odbyła się dwa tysiące szesnastym, coś takiego. Więc kilka lat wcześniej, zanim YangYang się urodził. YangYang się urodził pięć lat temu, w dwa tysiące dziewiętnastym? No, w dwa tysiące dziewiętnastym, więc kilka lat temu. No ale w każdym bądź razie to rozmowa nie była jakaś powiązana z urodzeniem się Yang Yanga, więc ona była jakby zupełnie, e, zupełnie jakby z mojej prywatnej inicjatywy i z prywatnej inicjatywy tego profesora. Um, dość taki znany właśnie na Wydziale Filozofii. Um, tak jak wam mówiłem. No, w każdym razie zmierzam do tego, że ta rozmowa, przypomniałem ją sobie właśnie jak YangYang się urodził, no i później dowiedzieliśmy się, że właśnie ma chorobę Menkesa i że i, i, i no, jaka jest sytuacja i tak dalej. I przy, przypomniałem sobie właśnie tą rozmowę. No i wniosek jest taki, że gdyby YangYang się urodził w innym miesiącu, to nie byłby Yang Yangiem. Byłby zupełnie inną osobą. Byłby zupełnie innym człowiekiem. Więc YangYang mógł tylko urodzić się w określonym miesiącu, w listopadzie. Gdybyśmy mieli dziecko, które zostało poczęte miesiąc wcześniej albo miesiąc później, to to nie byłby YangYang, tylko byłoby to zupełnie, zupełnie inne dziecko, zupełnie inna osoba. Um, I no w związku z tym, że YangYang ma chorobę genetyczną, to gdyby, gdybyśmy mieli dziecko w miesiąc wcześniej albo miesiąc później, no to być może byłoby zdrowe, nie miał, nie miałoby choroby genetycznej. Więc... Uff, ale się ziewa, kurde. Myślałem, że jak wam opowiem, to przejdzie mi to ziewanie, bo tak mi się ziewało po drodze, jak zacząłem, jak wyjechałem ze szkoły. No a tu dalej kontynuuję ziewanie. Myślałem, że myślałem, że uda mi się pozbyć ziewania dzięki wam, no ale, ale nie udało mi się, więc, <laughs> więc ziewam dalej. <laughs> No i więc, e, więc tak to wygląda. Więc gdybyś, gdybyśmy mieli dziecko albo miesiąc, albo wcześniej, albo miesiąc później, albo tam dwa miesiące wcześniej, albo dwa miesiące później, to być może mielibyśmy zdrowe dziecko, ale to nie byłby YangYang, więc to by był jakby zupełnie inny, zupełnie inna osoba, zupełnie inny twór. No, więc tak, więc tak to wygląda. No i w każdym razie e, dużo ludzi mówi, że różne rzeczy w życiu wydarzają się z jakiegoś powodu i albo dla jakiegoś powodu, więc no tak ciekawie, ciekawie, ciekawe to było, że właśnie odbyłem tą rozmowę tam kilka lat wcześniej, no i później YangYang się urodził kilka lat po tej rozmowie i później tam po jego urodzeniu, nie wiem dokładnie kiedy sobie przypomniałem, ale myślę, że nie zaraz jak się urodził i też nie zaraz jak był chory, bo mieliśmy, jak dowiedzieliśmy się, że jest chory, bo mieliśmy inne tam na głowie rzeczy, ale myślę, że tak myślę, że tak rok albo dwa, rok albo dwa, jak już YangYang miał rok albo dwa, więc no, więc tak. Więc jak widzicie, ciekawe to wszystko, ciekawe to nasze życie. Ciekawe, czy wy macie jakieś, moi drodzy, skojarzenia podobne, że coś się wydarzyło a później za jakiś czas, za kilka lat o nie, nie może być, o, tak nie może być, <laughs> moi drodzy, bo to ziewanie mnie przerasta. Ciekawe, czy wy macie takie sytuacje, że e, coś wam się, coś się wydarzyło w waszym życiu, a później za jakiś czas mieliście kolejne wydarzenie, które nawiązało jakby do tego poprzedniego wydarzenia. Uff, jeszcze raz sobie ziewnę. Mam nadzieję, że to ostatni raz. Dobra, zostało mi jeszcze dwadzieścia pięć minut do domu. No, jeśli macie jakąś historię taką z waszego życia, to dajcie znać. A jeśli nie macie, to nie dawajcie znać albo dajcie znać. To już od was zależy. W związku z tym, że wracam dzisiaj wcześniej do domu, to powiercę trochę. Mam półkę do przykręcenia w kuchni i dwa wieszaki na dwa wieszaki na węże ogrodowe. Więc muszę zawiesić w końcu te węże ogrodowe i generalnie zrobić porządek trochę z płytkami i materiałami budowlanymi, jakimiś tam resztkami cegieł i pudełkami w ogrodzie z przodu domu, bo tam jest generalnie jeden wielki bajzel. Jakieś resztki z ogrodzenia z bambusa nam jeszcze zostały. Jakieś kartonowe pudełka, płytki, które nazbierałem na wysypisku odpadów budowlanych od różnych sąsiadów, którzy remontowali domy i zostało im materiału, więc pozbierałem. Będę działał w piwnicy, może coś z tego ułożę na podłodze. Nie, myślę, że mam wystarczająco. Tam jest chyba z, łącznie jest chyba z pięćdziesiąt metrów kwadratowych tych płytek i na schody jeszcze muszę do piwnicy mieć. Może mi wystarczy, może mi zabraknie, ale w każdym bądź razie dużo mi się udało pozbierać resztek.
W różnych odcieniach i kolorach i, i kształtach i tak dalej, no ale zobaczymy, co, co z tego wyjdzie. Myślę, że w ten sposób kilka juan, kilka tysięcy juanów się uda zaoszczędzić. No więc tak. Jeszcze po drodze muszę teraz skoczyć na mały skład budowlany. Zobaczyć, czy mają cegły, bo potrzebuję kupić e, trochę cegieł, bo muszę zmniejszyć, zmniejszyć wyjście z pokoju przy ogrodzie, żeby tam drzwi przenieść. Te, które są wewnątrz teraz, żeby je przenieść na zewnątrz, bo one są bardziej masywne i lepsze. I można zamek tam dodać. Tylko będę musiał wymienić, bo, bo nie wiem, gdzie są klucze i, i nawet jak znalazłem klucz, to nie działa zamek, więc no generalnie takie bawienie się. <laughs> Mówiłem, że nie będzie ziewania, a dalej jest. Huh, możecie mnie pociągnąć do odpowiedzialności. O kurde, sto trzydzieści jadę, muszę zwolnić. Bo w Chinach sto dwadzieścia ograniczenie na autostradzie. I po co oni robią w samochodach liczniki do dwustu czterdziestu albo dwustu dwudziestu albo dwustu sześćdziesięciu maksymalną prędkość, skoro nigdy takich prędkości po pierwsze samochód nie osiąga, bo tam chyba w tym moim samochodzie jest prędkość maksymalna chyba sto osiemdziesiąt czy sto siedemdziesiąt czy sto dziewięćdziesiąt, jakoś tak. Na pewno nie powyżej dwustu. I ograniczenia przecież na chińskich drogach tutaj jest sto dwadzieścia wszędzie, na, prawie na każdej auto, no na każdej autostradzie jest sto dwadzieścia. Um, no, a robią liczniki w samochodzie dwieście czterdzieści tutaj ma, więc kompletnie bez sensu. Jeśli ktoś zna odpowiedź, to, to chętnie, chętnie się dowiem, dlaczego licznik ma dwieście czterdzieści, a maksymalna dozwolona prędkość to sto dwadzieścia i dlaczego to nie idzie w parze ze sobą. Nie jestem jakimś fanem wielkim motoryzacji. Generalnie samochód ma być bezawaryjny i ma mnie dowieść z punktu A do punktu B, więc to tyle, jeśli chodzi o moje wymagania dotyczące samochodu.
Więc bezawaryjność i żeby móc na nim polegać, żeby mnie dowiózł z punktu A, z punktu B i tyle. Jak koń. Dlatego ma konie mechaniczne, nie? Koniem też, też się przemieszczano z punktu A do punktu B. Trochę mniej komfortowo, no ale przynajmniej nie trzeba było lać do baku albo, tak, albo e, ładować elektrycznego. No więc tak. No to tyle chyba na dzisiaj, moi drodzy. Krótki filmik z powrotu do pracy. <laughs> Z powrotu, tak, z powrotu w poniedziałek do pracy po weekendzie i z powrotu do domu z pracy. Ile jeszcze mi zostało? dziewiętnaście minut. osiemnaście kilometrów. Przewidywany czas, czas przyjazdu do domu czwarta trzynaście. Więc nie jest najgorzej, ale pogoda dzisiaj do dupy, bo leje. Leje taka paruwa trochę, więc... Ale, ale dobra wiadomość. Nadchodzi dobra wiadomość jest taka, że e, teraz pogoda będzie fajna, około dwadzieścia stopni, więc tak ani za chłodno, ani za, za gorąco. A, i słonecznie, więc żadnego deszczu. Żadnego deszczu i dwadzieścia stopni, więc pogoda taka fajna, jesienna, jak na Chiny. Listopad jest generalnie moim ulubionym miesiącem w Chinach, bo jest bardzo sucho i bardzo mało pada. I jest chłodno, jak na południowe Chiny. Więc chłodno, a ja lubię taką zachmurzoną pogodę. Dobrze się książki czyta wtedy i siedzi w fotelu i można sobie pić gorącą herbatkę. O, zrobię sobie kawę generalnie jak przyjadę, bo tak śpiący też jestem rano. Piłem jedną w domu kawę przed wyjazdem do pracy. A później w pracy piłem jedną rano, jak przyjechałem i no teraz sobie trzecią zrobię, jak przyjadę do domu.
A, generalnie muszę młotek kupić. Muszę kupić duży młotek, bo <laughs> dwa młotki rozwaliłem, jak e, roz, rozbijałem obudowę filara na zewnątrz domu i, i chciałem powyciągać te wkręty, chciałem powyciągać, no i generalnie one tak, one były bardzo, bardzo mocno siedziały, no i dwa młotki rozwaliłem, więc muszę kupić jakiś duży młotek, bo jakiś tam mam taki malutki, ale, ale muszę takiego dużego kupić, żeby, żeby kurde te wkręty powyciągać. Na następny weekend się przygotowuję, żeby, e, żeby obudować na dole tego filara jakimiś tam cegłami i cegłami i resztkami tam rzeczy, które mam z ogrodu, które mi zostały, i poszpachlować te dziury po tych wkrętach, więc filar będzie później gotowy do szpachlowania i malowania, jak będę malował dom na zewnątrz za jakiś czas. Więc muszę chyba w następny weekend poczynić prace przygotowawcze. Czekajcie, czekajcie, żebym zjazdu nie przegapił za trzy i pół kilometra. Tutaj na nasze działki, <laughs> działki poza miastem, poza miastem Guangzhou, na dalekich przedmieściach mieszkamy. Na działkach, ja to tak nazywam, bo generalnie pola dookoła i lasy i parę osiedli willowych i poza tym nic nie ma. I ludzie tak mieszkają trochę na, jak na działkach, w ogródkach działkowych powiedzmy, w polskich miastach. Ostatnio widziałem, że sąsiad jakiegoś, jakieś kurczaki hoduje. Generalnie na, w swoim ogródku. Aż An An była zdziwiona, że jakieś kurczaki tam piał, pi, koguty piały i kurczaki wydawały kurczakowe dźwięki.
Chyba ten sąsiad, co ma drzewo papai w ogródku też i bananowca. Skubany nasadził, nasadził sobie drzew i ma owoce własne, więc może my będziemy musieli zwiększyć plantację owoców. My mamy mango, e, guawę mamy, jakieś tam e, cytrynę. Zobaczymy, w przyszłym roku może będzie jakieś większe owocowanie. Czekajcie, czekajcie. O, muszę sobie tutaj zjechać. Muszę sobie zjechać, żebym dobrze sobie zjechał. Może wam na sam koniec ustawię kamerę, żebyście widzieli drogę, jak jadę i jak się jedzie do nas, <laughs> jak się jedzie na nasze działki w Chinach. Oczywiście nie polecam nas odwiedzać. Bardzo lubimy i cenimy sobie prywatność. Czekajcie, czekajcie. Tutaj sobie wjadę na zjazd z autostrady, elektroniczny pobór opłat. Dobra. Czekajcie, czekajcie. Mam nadzieję, że będziecie coś widzieć. Drogę. Dobra, tu jedziemy w lewo. Do dzielnicy Trzy Wody. Tutaj się rozwija ta dzielnica bardzo. Budują nowe osiedla willowe, budują nowe osiedla e, z blokami. Wszystko zielono. E, co jeszcze budują? O, metro, metro budują nową linię. Otworzyli ostatnio nową linię kolejową, a teraz jeszcze budują nową linię metra, która będzie chyba za dwa tysiące dwudziesty szósty otwarta. Widzicie tutaj roboty drogowe. Tutaj po prawej stronie budują osiedle, bo oczywiście w Chinach im więcej się dzieje, tym lepiej. O, tutaj mandat dostałem kiedyś. Pierwszy mandat w Chinach, bo skręcałem, bo zawracałem z lewego pasa, a zawraca się z, zawraca się z, z ostatniego pasa po prawej stronie.
No, muszę teraz, tak jak wam mówiłem, podjechać na skład budowlany. To pojedziecie ze mną i zobaczymy, czy są cegły. Potrzebuję kupić najzwyklejsze czerwone cegły. O, tutaj też budują, kurde, dwa nowe osiedla budują po drodze. Może będą jakieś centra handlowe. Przydałoby się tutaj blisko nas jakieś wielkie centrum handlowe, żeby można było wyskoczyć dla relaksu od czasu do czasu. Tutaj są generalnie parki, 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 lasy i tyle. Nie ma nic, nie ma zbytnio nic więcej. <laughs> Więc generalnie nuda. Ale o to dokładnie nam chodziło, żeby tutaj nie było nic w pobliżu, żeby przypadkiem nikt tutaj w pobliżu nie pobudował jakichś centrów miast. Akurat to osiedle, na którym mieszkamy, ono jest otoczone drogami i, i lasami i innymi osiedlami willowymi, więc po przeanalizowaniu dokładnym planu zagospodarowania terenu nie ma możliwości z żadnego kierunku, żeby nie ma możliwości z żad-, po żadnej stronie, żeby coś nowego powstało, więc, więc dobrze dla nas. Tu, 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 tu. A teraz skręcamy w lewo i za niedługo będzie skład budowlany. Także stąd do nas jest jakieś pięć minut. Mam nadzieję, że coś wam się uda zobaczyć. Tak jest na zewnątrz, po jednej stronie, po drugiej stronie ulica. Dobra, także pozdro. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, cześć, cześć.